Szanowni Państwo, zajmujecie się tu plastikowymi patyczkami, które tutaj wzbudzają tyle emocji, jak to one zalewają naszą planetę i są niebezpieczne, a z drugiej strony jednocześnie te, te same wszystkie siły polityczne, które tutaj grzmią na te plastikowe patyczki, na siłę dotują e, i stymulują to, żeby przejść z samochodów spalinowych na samochody elektryczne, chcąc zakazywać samochodów spalinowych. No, niedawno przecież wszystkie siły poza Konfederacją wprowadziły zmianę, dzięki której samorządy za chwilę będą zakazywały przyjazdu, wjazdu samochodów spalinowych starszych do miast. W sytuacji, w której wiemy przecież, że nie ma żadnej skutecznej metody utylizacji akumulatorów samochodów elektrycznych i to jest realny problem i katastrofa ekologiczna, która nas czeka, nieporównywalna do tego, czym się dzisiaj zajmujecie. Dziękuję.
Ja mam wniosek formalny o udostępnienie tego nagrania.